Czy będzie coś słychać? Czy będzie coś słychać? Sprawdźmy. No dobra, w miarę słychać. To ja się chciałam przywitać. Słuchajcie, już nawet nie wiem, kiedy się witałam ostatni raz. Wychodzę właśnie z pracki. No i wiecie co? Problem mam taki. Kurczę, trochę wieje, boję się, że mnie nie będzie jednak słychać, no ale idziemy w to. Jeju, ja strasznie ostatnio nie daję rady z tym YouTube'em, wiecie? W sensie czuję się jak taki najgorszy YouTuber ever. <laughs> Bo codziennie rano, czy no nie codziennie, ale jak mam taki dzień, że chcę nagrywać, to zaczynam rano nagrywać i przez czas, który mam teraz, po prostu zapominam w ciągu dnia kompletnie o tym, mam głowę gdzie indziej i wieczorem się orientuję, że cholerka, nic nie nagrałam. I słuchajcie, mam parę takich dni, w których zaczęłam coś tam, starałam się w ogóle. No a potem się okazywało wieczorem, że no nie pociągnęłam tematu dalej, bo coś mnie zajęło, więc well, to nie będzie też pewnie najlepszy film, ale już się dzisiaj zawzięłam w sobie, żeby ciągnąć, żeby ciągnąć, żeby ta regularność jednak była, bo też szanuję Was jako odbiorców, którzy są tutaj, subskrybują ten kanał. Także postaram się jak najwięcej fajnej treści tutaj wrzucić. Przyjdzie do mnie jutro jedna fajna rzecz, więc ją pokażę. No, ale muszę Wam powiedzieć, że po prostu już teraz powinno się wszystko w przyszłym tygodniu normować, ale teraz jestem w bardzo kosmicznym czasie, w którym mam bardzo dużo na głowie, jestem w trakcie przeprowadzki i ogólnie dzieje się bardzo dużo. No więc no, gdzieś tam ten YouTube mi poleciał, za co przepraszam. No ale co, nie ma co płakać. Biorę się dzisiaj i mam nadzieję, że coś w tych treściach, które będą może mniej takie poukładane, czy no zadbane niż zawsze, bo właśnie się starałam do tej pory, żeby wiecie, te filmy były o czymś, nie gadane takie byle jakie, tylko żeby coś tam rzeczywiście Wam pokazać, przekazać, czymś się podzielić, no ale well, postaram się jak najwięcej tego tutaj wrzucić. No i liczę też tutaj <laughs> na waszą wyrozumiałość. Lecimy z tym dniem. Ruszam właśnie na miasto, a już za ostatnim razem, jak ruszałam na miasto, to właśnie mówiłam, że to są ostatnie dni takiego prawdziwego lata w mieście, więc Wam co nieco pokażę. No i oczywiście zapomniałam nagrywać przez ten taki śmieszny czas teraz, który mam, więc mówię to dziś kolejny raz. No i liczę, że tym razem nie zapomnę już nagrywać. Nic mnie nie jak to się mówi, rozproszy.
Tak to się właśnie kończy, cholipka, że już nie ma światła. Dajcie mi trochę światła. Ja jeszcze potrzebuję. Ach, no nic, wiecie co? Ja problem mam taki z tą przeprowadzką, że człowiek sobie nie zdaje sprawy z tego, ile ma rzeczy. I tak sobie też właśnie uświadomiłam, co jest dosyć taką oczywistością, ale jednak gdzieś mi to umknęło, że z wiekiem to jakoś tak człowiekowi tych rzeczy jednak przybywa. <laughs> Coraz więcej mamy rzeczy. No i kurczę, właśnie mierzę się z tym, że moje poprzednie przeprowadzki jednak były trochę prostsze, bo tych rzeczy było mniej. Więc no, po prostu muszę się teraz nad tym skupić. Może coś ponagrywam z tej przeprowadzki, bo tak naprawdę weekend to chyba, mój weekend to będzie głównie przeprowadzka. No ale zobaczymy, może mi się uda coś ponagrywać, żeby też, tak wiecie, coś się dynamicznie zadzieje. <laughs> A tak, jeszcze nie mam koncepcji, znaczy mam taką wstępną koncepcję na tą przeprowadzkę, jak to zrobić, bo tam problem jest taki, że nie ma za bardzo gdzie stanąć samochodem, wiecie, żeby sobie spokojnie wypakować rzeczy z samochodu. No więc żeby sobie właściwie wypakowywać i sobie tak, wiecie, kursować. Nie ma takiej opcji, ale to mieszkanie jest na tyle blisko, że tak naprawdę to jest bardzo bliziutko, więc ja sobie po prostu chyba <laughs> założę jakiś strój sportowy i z takimi lżejszymi, mniejszymi rzeczami będę sobie tam chodzić, bo to jest 5 minutek. I w jedną stronę sobie będę szła i będzie trening siłowy, a w drugą stronę sobie będę z powrotem biegła i będzie cardio. <laughs> I tak sobie to wymyśliłam. I nie będę miała żadnego stresu, ani że postawię samochód i zaraz, wiecie, ktoś będzie na mnie wrzeszczał, bo stoi na środku drogi, która jest bardzo wąska, ani nie będę miała sytuacji, w której będę musiała zostawić rzeczy na chodniku i gdzieś odjeżdżać tym samochodem, bo to mnie szczerze mówiąc trochę stresuje.
To wyobrażenie tych dwóch sytuacji. Więc pomyślałam sobie, że dobra, mam na to w zasadzie 3 dni, żeby sobie to tak poprzenosić. To dlaczego by sobie tego tak na spokojnie nie wziąć, nie? Taka jest moja koncepcja, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja dzisiaj byłam, słuchajcie, w takim jednym miejscu, przepraszam za jakość tego nagrania, bo wiem, że to światło już jest kiepskie, no ale nie mam co z tym zrobić. Planuję kupić taką fajną lampę, żeby jakość tych nagrań była lepsza, no ale to już na tym nowym miejscu, żeby już tego nie przenosić, tych dodatkowych rzeczy. Ale byłam dzisiaj właśnie w Mood Scent Barze. To jest taka perfumeria niszowa. Ja dlaczego mówię o tym? A to dlatego, że przyjdą do mnie jutro perfumy, które chciałabym Wam pokazać, w zasadzie otworzyć razem z Wami, bo to jest dosyć taka ciekawa rzecz, bo takiego czegoś jeszcze nigdy nie miałam i to jest taki zestaw próbny perfum botanicznych i robi je dziewczyna, w ogóle na Instagramie ją jakoś tam wyczaiłam i jestem bardzo ciekawa tych perfum botanicznych i co to w ogóle jest i tak dalej, bo właśnie ja bardzo perfumy lubię, lubię zapachy, ja w ogóle jak rzadko, bo rzadko, ale zapomnę się psiknąć, jak wychodzę z domu, to jestem taka smutna. <laughs> Bardzo lubię, w ogóle bardzo lubię, jak ludzie pachną ładnie. Szczególnie mężczyźni, jak mężczyzna ładnie pachnie, to ma już w ogóle u mnie plus, nie wiem ile punktów, naprawdę, ale bardzo to podbija jego atrakcyjność w moich oczach, taką, wiecie, zewnętrzną. Więc no, bo ja bardzo lubię zapachy, nie, zapachy to jest, perfumy to jest tak szeroki w ogóle temat, że no ja żadnym absolutnie znawcą w tym temacie nie jestem. Ale troszkę się tym interesuję, lubię sobie jakieś takie, wiecie, nowe marki poznawać powolutku. No i właśnie jakiś czas temu się zajawiłam tymi perfumami niszowymi, czyli takimi mniej znanymi. Jakaś taka przechylona chyba jestem, co? Coś to jakoś tak nie gra dzisiaj. Dobra, idźmy w to, po prostu, ja po prostu nagrywam, <laughs> bo ja nigdy nie nagram tego następnego filmu, jak tak będzie. Po prostu idziemy w to. No, więc ja się jakiś czas zakręciłam wokół perfum niszowych i to jest w ogóle niesamowite, wiecie, <laughs> tylko jak tam siedzi. Tu są kartony do przeprowadzki, a tam buziutko czai. Hej! Co ty na mnie, Budku, robisz? Przycupnąłeś. Patrzysz, obserwujesz starą, dobrze. No tak, perfumy niszowe to jest właśnie taka fajna, wiecie, sprawa, bo te zapachy są bardzo nietypowe, bardzo wyjątkowe i tak naprawdę w tym świecie perfum niszowych można znaleźć mnóstwo, mnóstwo zapachów i podróży takich zapachowych. To jest coś niesamowitego. Właśnie dzisiaj sobie wskoczyłam do takiej perfumerii niszowej we Wrocławiu, właśnie, która się nazywa Mood Scent Bar. Tutaj wrzucę przebitki, bo oni mają malutki ten sklepik, ale mają bardzo fajne te zapachy. Lubię sobie tam wpaść i wypróbować coś nowego. W większości, bo to trzeba powiedzieć, w większości te zapachy są droższe niż takie, wiecie, Nie drogeryjne, tylko takie tych marek selektywnych, typu wiecie tam Gucci, jakieś takie Chanel i tak dalej. No te perfumy są raczej droższe, choć nie zawsze, nie wszystkie, nie zawsze, więc to też trzeba sobie szukać. No ja na przykład wolę sobie kupić takie droższe, mieć takie, wiecie, od serca, takie coś naprawdę wyjątkowego, czego się za bardzo na ulicy tak nie spotka. Więc mi to akurat nie robi, no ale to rzeczywiście jest taka cecha tych perfum. Natomiast, no wiecie, warto się tak zainteresować, jak kto lubi perfumy tymi niszowymi, bo te zapachy są kompletnie inne niż te właśnie, które można spotkać, wiecie, w Sephorze, Douglasie i tak dalej. No i właśnie teraz dochodzę już okrężną drogą, jak to u mnie bywa. Zastanawiam się, czy ten film się do czegoś nada, to nagrywka, bo jest, kurczę, widzę straszne to światło, najgorzej. Brak raczej jego. Strasznie mnie to denerwuje. Zaraz sobie to obczaję. A tak, właśnie. I obczaiłam ostatnio, że jest coś takiego jak perfumy botaniczne. Takie chyba są naturalne? I don't know. Nie wiem do końca, o co w tym chodzi. No są to takie ekstrakty po prostu z roślin. Dziewczyna ma bardzo ładne, w ogóle bardzo ładną identyfikację wizualną tego wszystkiego. Bardzo to do mnie przemawia. No i zamówiłam sobie taki pakiet próbny tych jej perfum. Podobno są mega, więc zobaczymy jutro. Chętnie tą paczkę z Wami otworzę. Mam nadzieję, że to się uda zrobić jutro, bo sama jestem strasznie ciekawa. A te jej perfumy, te jej zapachy botaniczne nie są takie, wiecie, drogie, jak można by sobie, no jakby porównując na przykład z takimi sklepowymi, niszowymi i tak dalej, to naprawdę fajnie cenowo wychodzą, więc może to też jest jakby sposób na, wiecie, posiadanie czegoś wyjątkowego, mało znanego, a jednak takiego, wiecie. No, także jutro będę pokazywać, a dzisiaj już nic nie nagrywam, bo jest właśnie takie piękne światło, że nie wiem, czy to w ogóle puszczę. Hejka, mamy piękny piątkowy poranek. Wy chyba teraz obejrzeliście taki ten okropny fragment, w którym zachodziło słońce, już ledwo było co widać. Ledwo co było widać, ale no that's life. Nie mam teraz czasu, żeby to nagrywać jeszcze raz. Przeżyjemy? Przeżyjemy. Ten film pójdzie. Ale bardzo chciałam Wam pokazać tą paczkę, o której mówiłam, od Kaliki, tak się chyba nazywa ta marka tej dziewczyny, perfum botanicznych. I zobaczmy sobie, otworzymy sobie razem i przetestujemy sobie, bo jestem szalenie ciekawa, co tam znajdę i czy te zapachy są spoko. Tak to proszę bardzo wygląda.
Tak coś czułam, wiecie, jak ci mali tacy rzemieślnicy, twórcy, nie tacy, jakby to powiedzieć, kurczę, jest rano. <laughs> No po prostu, którzy jeszcze nie mają jakiejś tam dużej grupy, bardzo dużej grupy odbiorców, nie są bardzo znani, to oni się bardzo przykładają do tego, jak to się mówi? O matko, znowu się tutaj dzisiaj nie popisuję na tym YouTubie. Do tego user experience podczas odpakowywania paczki i rzeczywiście po pierwsze ta paczka pachnie, po drugie jest tu liścik. Kochana, bardzo dziękuję za pierwsze zamówienie. Życzę pięknych podróży w głąb siebie z tymi zapachami. Okej, kot mi je ładowarkę, ale zaraz wracam. No pięknie to wygląda. Budziunku, jestem z powrotem. Wrzucę Wam tutaj gdzieś może, jak wygląda ta jej strona internetowa, znaczy w zasadzie Instagram, bo to się przez Instagram zamawia. I no bardzo piękny jest ten Instagram. Widać, że dziewczyna ma to dopracowane, wszystko jest ze sobą bardzo spójne wizualnie, co ja bardzo lubię. Tutaj właśnie takie rysuneczki są odnośnie każdych perfum. <laughs> Ciulku. No piękne to jest. Aha, okej, tu jest, widzę. Nie żryj, proszę, papieru. Naprawdę, musisz, oj musisz, tak? Oj musisz. Nie, ja nie będę z tobą znowu do weterynarza jeździć, kochanie moje, wieś? Nie będziemy my twoją do weterynarza jeździć. Dobra, Budziunko, czekaj. Dobra, wiecie co, ten unboxing to nie jest taki łatwy z kotem, ale <laughs> na szybko to zrobię. I tak nie mam dużo czasu. Zobaczcie, tutaj na jednej z tych kart, było napisane to przywitanie, a tutaj są karty, które mówią o każdym z zapachów. Mamy mglistą czułość, przebudzenie. A i widzicie, o tym mówiłam, że każdy z tych zapachów ma taką swój rysuneczek. Wewnętrzne dziecko. Wyrażam siebie. Piękne. To tutaj mamy tajemnica kobiety i o każdym zapachu tutaj sobie możemy poczytać. To bardzo mi się to podoba. No widać, że dziewczyna to ma bardzo przemyślane i przemyślane i dopracowane. Rozkwit. Wibracja obfitości i drzewo życia. No bardzo piękne to jest, muszę powiedzieć. I teraz sama paczka w sobie w środku. Wygląda w ten sposób. Ma tu jakieś kwiatuszki, no i przepięknie to pachnie. Tak. O, to jest taki zapach, który lubię, taki drzewny. No pięknie, lubię pachnące <laughs> paczki. No i co, spróbujemy sobie to rozpakować. Te zapachy są zapakowane w takie papiereczki. Wygląda to jak cukierek, bardzo ładne to jest.
Kot mi nie popuści dzisiaj, nie? <laughs> Ale rano to on ma zwyżkę energii. No nie damy rady, budziulku, tego zrobić. Okej. Tam miało być kilka zapachów w rolonie i rzeczywiście ten, akurat otworzyłam tutaj rolon. Wow, ten rolon się tak rzeczywiście leje. I to jest co? Muszę sobie tutaj popatrzeć, co ja tutaj sobie wzięłam. Dobra, znalazłam. To jest zapach Wyrażam siebie. Koper włoski, imbir, hyzop, amirys, cedr, kocanka, jałowiec, palo santo, tatarak, wrotycz, kardamon, anyż, pieprz różowy, kolendra, biała szałwia. I on rzeczywiście, powiedziałabym, że jest taki ziołowy, orientalny, bardzo piękny. No ładnie to pachnie. No i teraz wiecie, problem jest, no bo co, ja będę tak wszystkie te zapachy próbować, to lipa, nie? Nie mam tylu rąk. <laughs> Nie przemyślałam tego, ja to robię dzisiaj wszystko, wiecie, jolo. Ostatnio moje życie to jest takie jolo i do przodu, więc tak też teraz się dzieje. No ale bardzo chciałam Wam pokazać. O, tutaj będzie chyba zapach w sprayu. Bo miało być kilka w sprayu. Napiszę tu tutaj, bo nie pamiętam. Kilka w sprayu, a kilka miało być w właśnie tym rolonie. No i tutaj jest próbeczka do psikania. I to będzie co? Sprawdźmy sobie. Wiecie co, chyba nie sprawdzę wszystkich, tylko po prostu będę Wam dawać update może teraz przez weekend. Będę sobie to testować. No bo i tak nie powiem dzisiaj niczego ciekawego na temat tych perfum, w sensie czy one fajnie się utrzymują, jak te zapachy tam na tej skórze dojrzewają, więc myślę, że sobie tak bardziej przez to przejedziemy w następnych vlogach. Będę Wam mówić, jak mi się to sprawdza. Na pewno jest to fajne, godne zainteresowania. Myślę, że taki w ogóle zestaw próbny jest super na prezent. Super. Ja w ogóle jakbym dostała taki prezent, takiego właśnie, takich próbeczek zapachowych, perfum botanicznych, jeszcze tak pięknie zapakowanych, to bym była bardzo zadowolona, więc myślę, że jest to taka rzecz do rozważenia, jak macie kogoś, komu potrzebujecie zrobić prezent, a ktoś na przykład właśnie lubi zapachy jak ja, no to super sprawa. I ten zapach to jest mglista czułość. Biała szałwia, pieprz różowy, kakao, cyprys, kwiat lotosu, drzewo sandałowe, drzewo życia. Psiknę sobie tu. O wow, no to jest piękne. O wow. Wow. <laughs> No to mi się dużo bardziej podoba niż ten pierwszy rolon, bo ten rolon jest taki bardzo ziołowy, taki, jakby to powiedzieć, taki mocno kadzidlany, to też nie jest dobre słowo, ale jest taki ziołowy, a to jest coś pięknego. Matko, ta mglista czułość, no to jest na razie mój faworyt z tych dwóch.
Piękne to jest. I zobaczcie, to jest tak w ogóle bardzo ładnie napisane. Mam kontakt z energią Ziemi. Jestem w domu, gdziekolwiek jestem. Zasługuję, aby czuć się bezpiecznie w każdej sytuacji. Jestem wspierana przez Matkę Ziemię, czuję osadzenie w życiu, dzielę się miłością z innymi i otaczam intymnością. No, sztos to jest. O matko, jak wszystkie te zapachy takie będą. To rewelka. Zaraz się tym wypsikam. Dzisiaj. No piękne, piękne. Będę Was update'ować. Będę mówić, jak to się sprawdza. Jakby to kogoś interesowało, to podrzucę tutaj też i w opisie wszystkie namiary na tą dziewczynę. Tylko że na teraz, no oprócz tego, że paczka jest piękna i te zapachy są bardzo obiecujące, no to nic więcej na ten moment nie powiem. Będziemy sobie robić takie właśnie, wiecie, update'y w następnych vlogach. Bardzo chętnie to będę testować. No, ekstra. Słuchajcie, jeszcze z takich ważnych informacji, których chyba nie powiedziałam. Ten zestaw próbny kosztuje 170 zł i zawiera on 8 próbek, które łącznie dają nam 25 ml. Zamawiamy przez Instagram, którego wrzucę w opis. No i co? Ja będę testować, będę dawać znać. Na ten moment cała pachnę tym zapachem, którym się psiknęła, tą mglistą czułością i jestem nim zachwycona. Nie spotkałam chyba jeszcze takiego zapachu w jakimś, wiecie, Douglasie, czy właśnie nawet jakiejś perfumerii niszowej. Bardzo wyjątkowy jest to zapach, także będę dawać znać, jak się sprawdzają te zapachy. Będę update'ować. No i co? Dojdziemy do tego, czy warto, czy nie warto. Znaczy ja i tak myślę, że warto, bo to piękna sprawa jest i fajnie wspierać takich rzemieślników, którzy mają wyjątkowy pomysł na siebie. Ale wiecie, pod kątem takiej trwałości i tak dalej, no to będę dawać znaki.